Ja witajcie na moim odcinku, a dzisiaj sobie zobaczymy, co się uzbierało z tamtej lekcji pływania i z tej, ale to są kulki, co ja kocham i tego mam już pełno. Okej. Trochę tego mam, bo to są dwie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 tego jest, więc jest okej nawet. Dobra, zaczynamy od pierwszej kulki, ja losuję, ja nie patrzę. I jakaś mała. O! Poczekajcie, może to jakoś teraz wezmę, nie wiem. No. Te jajko to jest złote. Z niego będzie minus. Czekajcie, bo ja mam taki patent, że przez tą dziureczkę podgląduję, jaki to... Żółty! No dobra. Fajne, fajne, ale przechodzimy do następnego. Na koniec pokażę wam, co z tym zrobimy wszystkim. Losuję, losuję. O, duża jest jakaś... Boję się, co to jest? A, croissant. Kocham croissanty, a ten croissant mini wygląda tak pysznie, że no ja po prostu kocham go. Ale takie łapki, nie wiem, czy tutaj mam w ogóle jakąś łapkę, nie wiem tego. Takie łapki takie o, no może gdzieś takie, co nie? Czyli u was są takie. Są teraz za 5 zł, a na przykład czekajcie, wylosuję, może mi się trafi. O, dobra. Okay. A takie malusieńkie są po 2 złote. Więc no ja była trochę głupia i powiedziałam tak, no dobra, i tak biorę, bo miałam dwie dwójki i dwie jedynki. Więc normalnie okej. Dobra, następna. Dosyć po prostu ja nie losowałam. I to <gasps> jest donat! Jaki ładny. Nie ma! Dobra, tego donata już ja zamknęłam. I następne bierzemy. Kotek. Kotek. Patrzcie, jaki słodki. Ale coś chyba mu, no coś im nie wyszło z głową, tutaj za bardzo nie widać. Ale no tak. Okej, ten kotek jest fajny i później sobie je ocenimy. Na ile ich oceniam po prostu. Teraz sobie tak szybko przerzucimy.
Dobra, to jajo to jest powtórka. Tutaj od razu omijamy. No łapka, to tam. Niebieska łapka to nowość. Ale też tam już dotykaliśmy. Kolejny. Ej, co to jest za kształt? Jakieś... Aha. Co to ma być? Aha, no dobra, po prostu. Nieważne. Po prostu, ale to jest trochę głupie. W sensie i nie, że głupie, fajne jest w dotyku. I ostatnia kuleczka, to to. Ech. Ała. O. O, no i właśnie teraz o tym arbuziku mówię. Tak się zastanawiam, czego nikomu nie oddać. Bo taki... Nie no, w sensie ładny, ładny. W sensie ładny jest. No ale tak. Żeby mieć znowu na telefon kolejnego tam. No to ja nie wiem. Czego mieć, czy bardziej oddać. Później zobaczymy, co i tam będzie, czy tego arbuzika mieć, czy oddać. Dobra, no to zamykamy. Dobra, i teraz będzie ocenianie, co ja najbardziej lubię. A później już mam plan, co porobimy. Ale to w drugiej części. Po prostu tak. Dużo tego mam. Do oceniania. Okej. Okay. Jakbym wszystkie te nazbierała. Dobra. Wszystkie te, bo potem nie będę ich odpakowywała, tylko te wsadzała do tej torby. I znowu nagram filmik, ale z pełną torbą i będziemy fiu, fiu, ile oceniali. 5 minut to jest trwa i 49, o, 51 sekund. Teraz znowu jest inne. No to pierwsze, te jajusia są fajne, bo się z nich wykluczają, ale czasami są słabe, więc takie 9,5 na 10. Bo są też fajne, a czasami takie no sobie. Te jajka, gdyby... Czekajcie. Co to są moje otwieracze? Ups. Te jajka. Czekajcie, bo ja nie chcę mieć żółty. Żółty to jest, a drugi to nie wiadomo jaki.
Więc sobie sprawdzimy. Niebieski. Dam komuś ten niebieski po prostu. Bo jak niebieski, to ja nie jest chętny. Poczekajcie. Znaczy ja lubię niebieski, ale po prostu muszę... No nie wiem, czy tak koniecznie bym musiała go mieć. A nie wiem, czy moja koleżanka, w sensie bestii, czy ona ma jeszcze jakiegoś niebieskiego. No dobra, to te jajka to są, jak mówiłam, 9,5 na 10 po prostu. Czasami są fajne, a czasami no takie średnie, jak są takie małe, jak urosną na takie, no to są, w sensie, jak są takie małe, no to tak średnio, ale jak urosną na takie, no to już po prostu fajnie nie będzie. A tutaj jest, zaczynamy sobie od łapek. Mam ich 3 paje. I dużą też wam pokażę teraz. Okej, patrzcie. To jest to za piątaka. Piątak. Ja kupiłam za 2 złote, ją od siostry pożyczyłam. Po prostu to jest, aby pokazać. No i ta jest fajna. Akurat tej dam 10 na 10. No ale patrzcie. Czy ty w małych też tak nie ocenić? Nie wiem, ta niebieska mi się bardzo podoba, ale słabo, że nie ma tam czarnych. Bo by była ładna, ale nie jestem emo. Albo nie, bo czarne to takie średnie. Jakby były różowe, bo nie ma. Nie chodzi mi o taki neonowy, po prostu. Ej. To się wygląda trochę jak taki, no niezbyt taki różowy, jak neonowy niż jest tutaj. No ale dobra, te łapki pokażę wam z bliska, jak one wyglądają. Wziąłem teraz byle jaką. Kurde, no znowu otwieracz. Bo mam takie 3 sztuki i parę rzeczy stąd oddam, a parę rzeczy sobie zostawię. Boże, jaka mała. To jest moja ręka ośmiolatki. To jest po prostu ręka ośmiolatki, a to jest ta łapka. Czy ona na pewno nie jest tycia? Tak. Ups. Po prostu ona jest za tycia. <laughs> No dobra, to jej ocenka w dotyku jest w sumie fajna. No i takie 6 na 10. Ale są mega fajne, polecam. Jak ktoś będzie miał okazję za 2 zł albo za 1, to niech weźmie, bo jest mega fajne, bo jest fajne. Dobra, to teraz sobie weźmy, może zacznijmy od tego arbuza.
Dobra, zacznijmy sobie od tego arbuzika teraz. No taki jest, no nie zbyt, takie, no po prostu 4 na 10, bo takie, no telefon sobie przykleić. O, tutaj sobie przykleję. Nie no dobra, nie przykleję sobie tu. Chyba że jakoś faktycznie mieć to tu, albo nie. Tu. No nie, no po prostu naprawdę to ja tego nie wezmę. Ten arbuzik mówiłam, że jest 6 na 10, 5 na 10. No bo jest fajny po prostu, ale taki... Wcześniej miałam biedronkę i była dużo fajniejsza. Nie wiem, co się teraz z nimi stało. Teraz zacząłem od ryżowej, bo jest ładna. No i to jest właśnie ten pumpkin. Tam jakoś tak. No ja bardzo tego nie rozumiem, co to ma być. Jakieś ciasto? Nie wiem. Ale to ładnie pachnie jedzonkiem, powąchajcie. A czekajcie. Sprawdzimy sobie to. Aha, nic się po prostu nie stało. Nie rozumiem ich z tym. O. Okej. No po prostu chyba jak ktoś się nałoży make-up, to wtedy. No ale dobra, zacznijmy. Dobra, to jest w dotyku mega fajne, bo ja to mam w fiu i dlatego to ja nie wiem. Więc nie mamy jeszcze 10 na 10, ale 8 na 10. 8 na 10, bo jest po drugie łapek i po drugie ma brokat wypadający, więc no po prostu. Tylko te łapki, które były, to były 10 na 10, ale że teraz już... No jak, no to ja, że ich nie mam, no to w sensie mam je gdzieś, ale jak nie to była mojej siostry, ja mam w palniczku takim, no to takie średnie. To w sensie ten brokat jest taki średni u nich. No to teraz ten donat. On właśnie, o ten brokat mi chodziło. Już patrzcie, ja się nim bawię, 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 bawię. I już mi brokat gdzieś opadł. O, dobra. Ale po prostu, no tak mi o to właśnie chodzi. Ale tak to ten donat to jest fajniejszy ten i wiem przynajmniej co to jest. Więc daję takie 6 na 10. Że w sensie tam chyba było 7 na 10. 7 na 10, gdyby co.
No dobra, bo to jest trwa 12 minut. Ja was tutaj nie wyłączę. Dobra, i ostatnia kulka to ten kot. Z kotem to będzie największa rozmowa po prostu. Kot jest mega fajny, no ale... Są takie szlaczki, to tam takie... Nie no, dobra, że szlaczki i tak, 10 na 10. Pa, widzimy się zaraz w part 2. Pa. A, i polecam kanał Kleix 1, dawajcie jej subiki. Dobijamy u niej do 100. Błagam. Pa.